Witam serdecznie na dzisiejszym odcinku z miksem Ekspres Losów. Wszystkie losy razy 3. Szybka kasa, pełna skarbonka, szybka piłka, krzyżówka, słówka, gorąca kasa i Vegas 777. Także zapraszam serdecznie na dzisiejszy odcinek. Szybka kasa. Dolara nie ma, jest worek, świnia jest, serce jest, korony nie ma, linii nie ma, także tutaj przegrana. Szybka piłka, koszulka, druga, stadion, boisko jedno i dolar jeden i drugi. No i tutaj pusto. Pełna skarbonka. 13,28, 17,30, jest tutaj wpada dwójka, 17 nie ma. Krzyżówka RIT CNV. No i tutaj wychodzi, że pusto, jedno słowo. Gorąca kasa. 1,32, 23,36, 5 i 8, jest 8, 28, 21, o, jest 28, 21, nie ma, 33 i 4. No i tutaj 3, także wpada piąteczka, słówka, gil, nie ma i, nie ma L, ustka, jest ustka, różdżczyk, No i w kadencji nie ma D, tutaj pusto. Vegas. Dwie piłki. Tutaj wszyscy dwa bary, dwie tarcze, dwa bary, dwie koniczyny. Każde inne. Dwa diamenty, dwa winogrona, dwie piłki, dwa dzwony. No i tutaj pusto. Pełna skarbonka. 29, 15. O, jest 15, 11 i 7. No i jest tutaj dwójka wpada. Szybka piłka. Piłka jedna. O, i tylko jedna. Jeden gol. I też tylko jeden i boisko. Jedno i drugie. Także 4 to za mało. Szybka kasa. Kart nie ma, kości są, monety nie ma, serce jest, świnia jest, no ale tutaj pusto. Krzyżówka LKJ XHF. No i tu w krzyżówce dwa słowa, dwa słowa to za mało. Gorąca kasa. 24 i 7, może tak z góry na dół. 38, 25, 14, 6, 22, 36, 16 i 15. Także tutaj jedna przegrana. Słówka E, O, V, C, R, I, L, a nie, ser, dobra, ser, S, E, R jest ser, por, pora nie ma, nie ma P, tu nie ma P, Alba, nie ma A, nie ma G, nie ma M, no i tu i tak jeden, to jak nawet by wpadło, to i tak pusto. Vegas 777, 3, 3, wszystkie różne, tu wszystkie różne, wszystkie różne, dwa diamenty, dwa bary, dwa dzwonki, dwa tutaj, tu dwie tarcze i dla zmyły ten, dwa, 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 dwa. No i wszędzie dwa. Tutaj Vegas przegrane. No to może szybka piłka. Monety. Raz. Koszulka. Dwie sztuki i piłka jedna i tylko jedna. Także tutaj przegrana. Pełna skarbonka. 12, 25, 26, 22. Tutaj pusto. Szybka, szybka kasa. Karty są. Świnia jest. Podkowy nie ma. Kości nie ma i gwiazda jest. O, i tu wpadają dwie dyszki. Także tutaj tak to wygląda. Dwie dyszki na szybkiej kasie. Krzyżówka SMXTBR. No i wychodzi, tutaj są dwa słowa, także krzyżówka przegrana. Gorąca kasa. 38, 21. Jest 20, o i 38 od razu. 15, 17.
9, 19. O, jest 19. 5, 11. 7 i 36. Jest 36. Siódemki nie ma i tutaj 4. To wpada dyszka. Słówka i R. Hel. Nie ma H. Nie ma N. Gleba. Jest gleba, onuca. Nie ma N. Nie ma S. No i tutaj nie ma Z, także tutaj przegrana. I na koniec zostaje Vegas 777. 5 różnych, 5 różnych, 2 diamenty, 2 bary, 2 winogrona. 5 różnych, 5 różnych, tutaj różne, różne, dwie wiśnie. No i tutaj 2T, ale to i tak tutaj przegrana. Zapraszam na podsumowanie. Także podsumowując, w pełnej skarbonce wpadła dwójka, w drugiej pełnej skarbonce też wpadła dwójka, co daje czwórkę, w gorącej kasie wpadła piąteczka, 9 zł, w kolejnej gorącej kasie wpadła dyszka, co już daje 19 zł i najwyższa wygrana wpadła w szybkiej kasie, wpadły dwie dyszki, co w sumie daje 39 zł na 93 inwestycji. Dzięki za oglądanie, trzymajcie kciuki za kolejne odcinki. Na razie, cześć!